Odłóżmy w naszym spojrzeniu na tę informację politykę na bok, skupmy się na tych parametrach stricte biznesowych. Na początek beneficjenci. Kto twoim zdaniem będzie chciał na tym zarabiać?
Na projekcie Nord Stream dwa teoretycznie mógłby zarabiać Gazprom pod warunkiem, że nie będzie sprzedawał gazu poniżej granicy opłacalności i jak to było wielokrotnie w historii, będzie używał tego taniego gazu do osiągania celów politycznych. Wielokrotnie było tak, że rosyjski Gazprom wchodził w przedsięwzięcia ekonomiczne, które były wątpliwe ekonomicznie, ale robił to z innych pobudek, czyli właśnie pobudek politycznych. Gdybyśmy mieli myśleć biznesowo, no to warto przypomnieć, że pożyczkodawcami Nord Streamu drugiego były firmy zachodnioeuropejskie. Większość z nich odpisała sobie ten projekt, ale gdyby otworzył się szlak do dostaw gazu rosyjskiego, to mogą znaleźć się na niego jeszcze jak, jacyś chętni, szczególnie jeżeli zabraknie konsekwencji w unijnej polityce. Mamy program REPowerEU, który y, głosi, że powinniśmy porzucić wszystkie surowce rosyjskie do dwudziestego siódmego roku, ale uwaga, nie zawiera żadnych sankcji w razie gdyby ktoś się nie zastosował.